Jestem Marysia, mam 8 lat i chodzę do trzeciej klasy. Na instrumencie gram właśnie na skrzypcach. Ja lubię skrzypce, chociaż od początku szkoły mi się podobały. I tak je wybrałam, bo trochę na przesłuchaniu też mi doradzili państwo. Rodzice moi tak zapisali mnie do szkoły i ja zaczęłam chodzić, ale mi się w niej podoba. Gram, słucham różnej muzyki z radia, też z płyt. Ja lubię taką muzykę klasyczną, ale takie różne utwory, które są takie, szczególnie właśnie na skrzypce, bo to tak jak gram, to mi się taki znajomo wydaje. Vivaldi dużo komponował na skrzypce, dlatego tak dużo go gram, ale też właśnie byli różni. Był na przykład Mozarta, też grałam różne rzeczy i Bacha. Jeszcze Chopin jest, ale to bardziej tak na fortepian. Czasami już po prostu raz miałam taką sytuację, że grałam bardzo długo te same dwa utwory i już czasami mi się nudziło. Ale na przykład po wakacjach, po długiej przerwie, to już miałam taką ochotę i że to mi czasami nawet sprawia przyjemność. I ja lubię czytać książki bardzo i dużo ich czytam. Lubię także wymyślać różne piosenki, wiersze i nawet różne opowiadania. I nawet piszę książki takie różne. <laughs> Ja grałam koncert Ferdynanda Kuchlera, ale on napisał ten koncert w stylu Vivaldiego, dlatego można było pomyśleć, że to jest Vivaldi, ale to nie jest Vivaldi, tylko właśnie tak, w takim stylu napisany.